Cześć, z tej strony Hubi x, a to kolejny odcinek z Polish Car Driving. A dzisiaj pokażę Wam takie mniejsze, do, takie mniejsze rzeczy, które do, zostały dodane wraz z tą aktualizacją z D W dwieście pięć. Także zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli film się spodobał i subskrypcję. Ok, także sobie wybieramy auto. I pierwszą nową rzeczą, taką zmienioną, subtelną, jest oto ten. Widzicie, ma mniej większego V-Maxa, nie dwieście pięćdziesiąt pięć, tylko dwieście sześćdziesiąt jeden i ma mniej koni, nie pie-, sześćset dwadzieścia, tylko pięćset dwadzieścia. Ale został naprawdę bardzo fajnie naprawiony. I teraz można pod klawiszem F jest takie coś. O. I normalnie można nim driftować. Nareszcie on się do czegoś nada. Czekajcie, sobie włączę światła. Widzicie, można ładnie driftować. Normalnie można. Bardzo fajnie, naprawdę. Się bardzo z tego cieszę. No, także można sobie tutaj fajnie takie bączki robić. Ja niestety nie umiem robić bączków, więc się za bardzo nie popiszę. Okej, także przechodzimy do kolejnej rzeczy. Okej, także jesteśmy w Rusku i tu jest kolejna rzecz. Już mo-, pewnie już o tym wiecie, już, bo już widać. A tak naprawdę są dwie takie easter eggi. Po pierwsze, pan Duda. Sobie tutaj leży karton jego. A druga, tak można do tej szklarni wejść. No. A tutaj co to jest? Orze-, orzel. Częściej rozłącza niż łączy. Dobra. Okej, także przechodzi-, lecimy do kolejnej nowej rzeczy. Dobra, także już pode-, dojeżdżamy do kolejnej rzeczy. Tutaj krupa to jest. Czyli teraz wam pokażę Maciusia. Mam piaskownicę, tutaj wchodzimy do tej kratki. Proste to nie jest. Tutaj można usiąść. O. Czekajcie, muszę to jakoś wejść. O, dobra. Jesteśmy, a więc idziemy tutaj. Taki mały labiryncik. O, tutaj moje światła. I tutaj siedzi Maciuś. I, i trzeba mu dać to nie, tutaj czerwone autko. I za chwilę wam pokażę, gdzie ono jest. Tutaj musimy sobie wyjść. Hmm. Pyk.
Dobra, jest. Dobra, i ruszamy i teraz wam pokażę, gdzie będzie to autko się znajdować. Ale jakby co, ono jest dalej w Krupach, więc daleko nie trzeba odjeżdżać. Gdzie tutaj? Okej, jeszcze tutaj muszę hamować na boisko. No i tutaj będzie, tutaj obok bramki. Mm, o, tutaj. Dobra, także jedziemy do kolejnej rzeczy. Dobra, więc ja już skręcamy. No to chyba tu, ale pewien nie jestem. Podjeżdżamy pod A B C, który jest tutaj w Jarosławcu. Tylko muszę go znaleźć. O, jest tutaj. Dokładnie tutaj siedzi kolejny polityk, a dokładniej pan Jarosław Kaczyński. Tutaj sobie siedzi pan. A można usiąść z nim, czy za niego. A tutaj coś w ogóle jest jeszcze? Nie, po prostu, okej. W grze jedziemy do kolejnej rzeczy. A dokładniej tutaj w tym miejscu się respi policja. Także uważajcie. I to tyle w tym odcinku. Jeżeli jeszcze, jeszcze o czymś zapomniałem, to dajcie znać w komentarzach. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i, no i cześć.